Wizualizując dane, ciekawy efekt można uzyskać, korzystając z wykresu rozrzutu, gdzie prezentujemy, jak wygląda zależność na przykład pomiędzy wiekiem a osiąganym dochodem albo pomiędzy zarobkami początkowymi a obecnymi. Co więcej, zdarza się, że chcemy również zaprezentować rozkład takich zmiennych. Wykorzystując P S IMAGO Pro można uprościć dotychczasową pracę, a jednocześnie wzbogacić wykres rozrzutu o wykresy rozkładu dla użytych zmiennych. Przejdźmy do zbioru samochody sprzedaż. Zbiór danych zawiera kilka informacji podsumowujących sprzedaż różnych modeli samochodów. Dodatkowo są one opisane takimi parametrami jak moc, pojemność czy też wymiary. W zbiorze znajduje się również informacja o cenie nowego i używanego modelu. Sprawdźmy, jak wygląda zależność pomiędzy ceną a mocą, jaką ma samochód. W tym celu przejdźmy do menu Predictive Solutions, następnie wykresy i wybierzmy wykres rozrzutu i rozkładu. W nowo otwartym oknie musimy jedynie przenieść zmienne na odpowiednie osie. Zmienną moc przenieśmy na oś X, a zmienną cena na oś Y. Dodatkowo możemy zmienić typ wykresu, jaki ma być wyświetlany w górnej i bocznej części wykresu rozrzutu. Zmieńmy na histogram i kliknijmy OK. Otrzymaliśmy bogaty w informacje wykres. Po pierwsze widzimy, że im większa moc, tym cena wzrasta. Jednak to, co ciekawsze, to dołączona informacja na temat rozkładów. Możemy zaobserwować, iż w zbiorze mamy w większości tanie samochody. Kilka sztuk jest naprawdę drogich, natomiast jeżeli chodzi o moc samochodów, to możemy zauważyć, iż mają z reguły powyżej stu koni mechanicznych. Dzięki tej funkcjonalności P S IMAGO Pro mamy teraz możliwość wzbogacenia tworzonych wykresów rozrzutu.